Cześć kochani, właśnie jesteśmy na sesji dla cthru, gdzie wykonujemy zdjęcia potrzebne do promocji najnowszego zapachu, który zaraz Wam zaprezentuję.
Na Malediwach.
Także śledźcie, co dzisiaj będzie działo się na sesji. Zapraszam do oglądania. Będziemy promować w tym roku nowy zapach, który nazywa się Glamorous. Tak dokładnie wygląda butelka. Kolorystyka utrzymywana jest właśnie w takich odcieniach fioletu i tak też będzie wyglądać główne zdjęcie, nad którym dzisiaj pracujemy. Oprócz głównego zdjęcia powstanie kilka innych stylizacji, które będą miały na celu promowanie zapachu przez cały najbliższy rok. Ja się bardzo cieszę, ponieważ jest to już moja, jak dobrze pamiętam, czwarta współpraca z cthru, czwarty rok z kolei, także naprawdę bardzo fajnie nam się współpracuje i cieszę się, że kolejny rok będę mogła być twarzą tej marki. Także zapraszam do tego, abyście zobaczyli, co takiego dzisiaj działo się na sesji. Jesteśmy właśnie po 7 godzinach sesji, zrobiliśmy dopiero 3 ujęcia, przed nami jeszcze kolejne 7 godzin zapewne i kolejne 3 ujęcia, ale jest super zabawa! Właśnie mam ujęcie party, także jest party na maksa.
Właśnie skończyliśmy 10 godzin sesji dla cthru. Było super, mam nadzieję, że efekty zobaczycie już niedługo i że będziecie zadowoleni tak jak z poprzednich naszych zdjęć i że również spodoba Wam się zapach Glamorous, który pokazuję jeszcze raz, prezentuje się tak i jest bardzo, bardzo ładny. Buziaki!